I dojeżdżamy do bardzo ciekawego tak zwanego ronda mogilskiego w Krakowie, które nie jest rondem.
O mój Boże.
Nie ma tutaj znaków ruchu okrężnego. To jest tak naprawdę droga główna. Mamy znak w tym momencie, że jesteśmy na drodze z pierwszeństwem i ona ma swój przebieg, natomiast pozostałe nitki, które dochodzą, są podporządkowane.
Z pierwszeństwem.
Szczególnie w nocy trzeba pamiętać, oczywiście jest sygnalizacja świetlna, ale gdyby ona nie działała, to kierowca musi patrzeć na znak. Niestety nawet krakowscy kierowcy jeżdżą na pamięć i znając nazwę tego skrzyżowania, że to jest rondo mogilskie, myślą, że są na rondzie i wjeżdżają jak na rondo i jeżdżąc jakby po obwiedni, myślą, że mają pierwszeństwo.
Że są rondzie, a to nie jest rondo.
To jest nieprawda. Z ciekawości przejedźmy sobie, zmieńmy pas na lewy i zobaczysz, jak to wygląda. Tylko jadąc zwrócimy właśnie uwagę na znaki. To, co jest tutaj ciekawe, egzaminatorzy rzadko tu przyjeżdżają.
I chwała Bogu.
Dlaczego? Dlatego, że mają pewne problemy z wydaniem polecenia.
Mhm.
Mianowicie jakiego polecenia? No, chociażby wykonania skrętu w lewo.
Żeby w lewo, no tak.
No bo w które lewo?
Które lewo, dokładnie.
O, w lewo będzie i w tamtą jezdnię, ale też będzie w tamtą.
Tak, dokładnie.
Zawrócimy jakby za nas. Jest dość problematyczne to skrzyżowanie, żeby wjeżdżając na nie, precyzyjnie określić kierunek, w którym pojedziemy, chyba że będziemy określać kierunki miejscowości.
Kierunkiem miejscowości.
Czyli na przykład egzaminator powie, proszę pana, proszę kierować się jak na Sandomierz. No, my jedziemy teraz tak jak na Sandomierz, no ale teraz tak, ktoś, kto jest pierwszy raz na tym skrzyżowaniu, czy nawet jak jeździł na kursie, ale jak usłyszy, proszę się kierować na Sandomierz albo proszę się kierować na Chyżne, no to no nie czarujmy się.
To my jedziemy jak na Sandomierz. Dobra.
Delikwent, który zdaje egzamin, to się w pory ze strachu porobi, bo on nie będzie wiedział, co on do niego mówi. Będzie szukał, patrzył po znakach, gdzie są te napisy. No są tam, no ale to trzeba je wypatrzyć. Są też wcześniej. Więc tutaj
Dobra.
egzaminatorzy po prostu się już nie chcą, wiesz, znęcać nad tymi ludźmi i naprawdę rzadko tu jadą, a jeżeli jadą, to po prostu na bieżąco mu mówią, proszę pana, teraz na tym pasie proszę tutaj zmienić na prawy czy na lewy, będziemy jechali, o, tam pokazują nawet ręką. Natomiast zaraz niedaleko jest rondo, na które już jeżdżą, które naprawdę spędza sens powiek, zaraz przejedziemy.
No,
Teraz jedziemy w prawo, pojedziemy pod krakowskie sądy, czyli jedziemy tutaj w prawo, na prawy pas, tak?
tędy w prawo? Nie jest to przyjemne skrzyżowanie.
<laughs> I to też jest, to też można powiedzieć, że to też jest trasa egzaminacyjna. Jedziemy teraz w dość ciekawym miejscu, bo jest tutaj Krajowa Szkoła Sądownictwa i Prokuratury z hotelem.
30.
Tu się prokuratorzy najlepsi uczą i sędziowie. No, jest to ładna okolica, natomiast na egzaminie trzeba tutaj patrzeć na znaki. Trzeba generalnie tu mieć oczy dookoła głowy, bo tu w ciągu tygodnia jest niesamowity ruch, dlatego że przyjeżdżają ludzie z całego województwa no, na rozprawy.
Mhm.
Do budynku sądu i no tu się można pomylić, można czegoś nie zauważyć. No i tak, dojeżdżamy do końca ulicy i później będziemy skręcali w lewo, żeby od razu później skręcić w prawo. Czyli patrzymy, mamy koniec pierwszeństwa, mamy znak stop.
Mhm.
Tu zawsze jest ruch na przejściu. Nie ma go dzisiaj, bo nagrywamy to w weekend. Natomiast w ciągu tygodnia tu jest po prostu rzeź.
No, nieprzyjemne miejsce, gdy jest duży ruch.
Tak. No i tu głównie piesi są problemem, bo oni tu cały czas przechodzą.
Tak.
Trzeba po prostu zerkać na nich, patrzeć, czy nie będą wchodzić.
Dobra. Tu jesteśmy.
Mhm. Tak.
No jest.
No i tu jedziemy też do końca ulicy.
Dobra. I to jest cały czas strefa 30, bo nie wyjechaliśmy ze 30.
Tu jest strefa, <laughs> czy tak. Tutaj jest niestety powolutko. I no jest to problematyczne, szczególnie motocyklowe egzaminy potrafią być negatywne, bo gość na motocyklu się rozpędzi, jedzie 50, on go goni, pyta się, proszę pana, no jaką pan ma prędkość? No i oni mówią, no 45. A on mówi, a na znaki pan patrzył? Jaka jest? No nie wiem. On mówi, no właśnie, panie, no jest 30 i ona jest odwołana na końcu.
Dopiero tutaj jest koniec, tak.
Tutaj, no, więc on go obleje tu, ale mu pokaże, widzi pan, no, żeby nie był gołosłowny, no ma pan znak, no. I teraz tak, jedziemy zgodnie ze znakami, czyli jedziemy w prawo i tutaj jest takie miejsce w Krakowie, gdzie jeżeli ktoś zdaje w Nowej Hucie, czyli na ulicy tej Nowohuckiej, czy też Koszykarskiej, bo to jest tak naprawdę jedno i to samo. Pokażę ten paradoks, bo rzeczywiście budynek jest przy ulicy Koszykarskiej, ale adres ma Nowohucką. Natomiast jak to się śmieją egzaminatorzy i instruktorzy, wszystkie drogi prowadzą do Rzymu, a tym krakowskim Rzymem jest to skrzyżowanie. I on ci teraz powie tak, proszę na tym skrzyżowaniu skręcić w lewo. Proszę się zorientować, jak się ustawić. <clears throat> Jest to skrzyżowanie nieforemne, skrzyżowanie turbinowe i dla kogoś, kto zdaje egzamin, jest to naprawdę trudne skrzyżowanie. I tutaj, Grzegorz, skup się na pasach ruchu, jak będziemy jechali. Niby jest wszystko proste, są znaki, ale egzaminator, ponieważ to jest egzamin państwowy, no to wymaga, żebyś to zrobił prawidłowo. Czyli nie byle jak, z byle którego pasa, bo oczywiście można również z lewego pasa skręcić w lewo, ale jeżeli jesteśmy na egzaminie, no to dobrze widziane, bo oczywiście nie będzie błędem, jeżeli zrobisz to z lewego, ale dobrze widziane jest, żebyś jechał tym prawym lewym pasem.
Mhm.
No i teraz tutaj obserwujemy, żebyśmy się na niczym nie nacięli. Kierunkowskaz już powinien być włączony. No, no panie, bardziej tu, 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 o.
Ach, ja tu chciałem pojechać.
No, no właśnie.
O kurde, faktycznie.
No i nie jeden se tam pojechał i po egzaminie, bo my pamiętamy, że jedziemy w lewo. Tak naprawdę dopiero tu powinniśmy, czy tu dopiero możemy wyłączyć kierunkowskaz, bo teraz opuszczamy to rondo na wprost, bo ono jest turbinowe.
No tak.
Są jakby wyloty na wprost.
O nie!
Tu są skanalizowane jezdnie, no. Nie ma tu problemu.
No to panie.
Ale dobra, a teraz zrobimy jeszcze inaczej. Jeżeli tu byś się pomylił, to oni ci mówią tak, dobrze, dam panu jeszcze drugą szansę. Koło ratunkowe, tylko uwaga, bo ono będzie z betonu. Betonowe koło ratunkowe. Proszę zawrócić pod mostem, czyli zjeżdżamy teraz na prawo. Tutaj na egzaminach trzeba już w tym momencie patrzeć w lusterka, czy nie jedzie rower po drodze dla rowerów. Bo rowerzysta tu nawet nie zwalnia, oni przejeżdżają. Masz na znaku, masz uwaga, niebezpieczeństwo rowery, jest oznakowany, już bardziej się nie da. 30, przejazd rowerowo-pieszy. No i tu po prostu trzeba patrzeć.
Słabe miejsce, bardzo słabe.
No, słabe miejsce, no.
O pani, tutaj zawracamy.
Tutaj zawracamy, tak.
Mhm.
No powiem Ci tak, tutaj można oblać i to nawet kierowcę, który ma prawo jazdy od 30 lat. Bo tu mało, mało kto jest w stanie to no, naprawdę sprytnie i zgodnie z przepisami przejechać.
I tam. Dobra. Tam nie ma miejsca. Ja mam pas włączenia, czy nie mam? Nie mam.
Nie.
O panie.
Tu jest jazda na gorąco. Tu trzeba naprawdę mieć oczy dookoła głowy. Jest to trudne miejsce, no.
I tutaj zawracamy tam.
Tak, tak, dobrze. No, tu jest w ogóle też takie ciekawe miejsce, bo są te krakowskie wiślane tarasy, jedno z najdroższych osiedli. Choć nie wiem czemu, no bo tu widok po sąsiedztwie to nie jest szczególny.
O.
<clears throat> No, ale kiedyś to była w ogóle taka dzielnica, można powiedzieć, uprzemysłowiona, bo tu była rzeźnia, śmierdziało tu, no a teraz jest powiedzmy tak jakby luksusowo. I teraz tak, zawróciliśmy z powrotem, zbliżamy się do tego samego ronda turbinowego.
Mhm.
To jest rondo, są znaki.
Mhm.
I on teraz ci powie tak, proszę pana, proszę zawrócić na rondzie.
Mhm.
No i radź se pan.
Szlak.
Proszę zawrócić na rondzie.
Dobra.
No. Na razie jest dobrze.
Na razie jest dobrze, dobra.
Na razie jest dobrze, bo jest tylko jeden pas, zarówno do skrętu w lewo, do zawracania i do jazdy na wprost. A jeżeli z tego pasa jedziemy w trzech kierunkach, to właśnie tak jak teraz. Prawidłowo jest włączyć kierunkowskaz, zanim wjedziemy na rondo, żeby kierowca, który stoi za nami, wiedział, co będziemy robić. Bo jeżeli byśmy teraz kierunkowskazu nie włączyli, no to ktoś, kto stoi za nami, mógłby domyślać się, że jedziemy jak? No prosto, no bo skoro nie mamy kierunkowskazu, no właśnie.
Prosto. No. Mhm.
Dlatego tutaj jest dużo racji, ale zależy od oznakowania poziomego. To, jak my kierunkowskazami pracujemy, żeby jazda była przejrzysta. No i teraz tak, i teraz panie Grześku jest test. Orientuj się pan sam, gdzie tu się należy na pasach poustawiać, bo my, proszę pamiętać, my zawracamy na rondzie.
Na razie jest dobrze.
No.
Na razie jest dobrze. Teraz też jest dobrze.
No dobrze, no udało się, no ale to znaczy udało się.
Dobrze. Ale to jeszcze nie wszystko.
No pan żeś jest instruktorem, no to no jeszcze nie jest koniec.
Żeby tylko tam nie pojechać. Żeby tam nie pojechać.
No ale nie, to ja ci już powiem, mylą się tutaj. Zrobiłeś dobrze, stanąłeś na prawym pasie do lewoskrętu.
No dobrze zrobiłem.
A dobrze zrobiłeś, ale większość ludzi, nawet z prawem jazdy, stanęliby, nie, stanęliby tam.
Jest tu. Albo tu. <laughs>
No właśnie. Niektórzy też jadą tam. Stamtąd się już jest ciężko wydostać z powrotem.
No tam były takie trochę fragmentaryczne te linie naprowadzające, te P14.
No tak, tak. No i tutaj widzisz, tu jest oznakowanie na wprost i mamy adekwatnie prawy, lewy pas, no więc zajmujemy ten prawy do skrętu w lewo i tu.
I ja pojechałem tam. Tak. O kurde!
Widzisz pan? I dopiero teraz wyłączamy kierunkowskaz i teraz jest prawidłowo manewr wykonany.
Ja pierdzielę, znowu. O, teraz rozumiem.
A? No, czyli teraz, można to podsumować tak. Jeżeli ja muszę łapać starego kierowcę za kierownicę, to jak ktoś, kto po 30 godzinach idzie na egzamin, ma to prawidłowo przejechać? No, musi być naprawdę dobrze wyszkolony. Musi to przejechać kilka razy tutaj.
No, to masz rację, to masz rację.
No.
Jak to rondo się nazywa?
To jest rondo Grzegórzeckie.
Grzegórzeckie, dobra.
Także Grzegórzki od Grzegorza, rondo Grzegórzeckie zapamiętasz. To jest najtrudniejsze moim zdaniem rondo tu w okolicy. Ale jeszcze pokażę Wam przełączki.
Prosto.
Dobra, zawróćmy jeszcze pod mostem. Jeszcze raz <laughs> zawrócimy pod mostem, ale pojedziemy już później w prawo.
Ja już patrzę do lusterka, czy tam rowerzysty nie ma.
Tak, no jadą rowery, no więc już się zatrzymujemy, bo widzimy go, że on tam jest.
Już idzie.
Tak, i on się nie będzie zatrzymywał, on ci przejedzie.
No, masz rację, tak.
Proszę bardzo. No i tutaj, żeby kogoś oblać, to naprawdę o, pyk i po chłopie.
No, to tak, to jest bardzo źle.
No. <laughs> Tutaj odbywają się egzaminy motocyklowe. I bardzo często ludzie z prawem jazdy na samochód nie mogą zdać egzaminu na motocykl, bo sobie tu nie poradzą właśnie. No.
Ale słabo, słabo, że tutaj nie ma tego pasa włączania, bo to jest naprawdę ciężko stąd wyjechać jest.
No tu jest ciężko wyjechać.
Znowu ten pan rowerzysta, ten sam chłop, tak.
No znowu ten sam chłop na rowerze, no tak. No. <laughs> No, tu jest prosto, bo mamy łamane pierwszeństwo, wiemy, że jedziemy po drodze z pierwszeństwem, tylko i wyłącznie kierunkowskaz włączamy, no i jedyne na co, no to na pieszych patrzymy i na rowerzystów, bo gdyby się pojawili, no to znowu ich trzeba przepuścić.
Mhm. Nie, ale z tamtymi rowerzystami to jest fatalna sytuacja, naprawdę. To jest coś strasznego.
No, tutaj też masz przejazd rowerowy, też trzeba zawsze patrzeć do góry.
Tutaj tak samo, on stąd idzie, nie, z górki.
Tak, no, tak, tak, tak. Także no powiem tak, to skrzyżowanie to jest rzeź. Więc jak tutaj ktoś płynnie przejedzie, to egzaminator nie ma wątpliwości, że już można mu dać to prawo jazdy. Teraz jedziemy w prawo, całkowicie w prawo.
Chyba że będzie jechał pierwszą w prawo. Może się nie pogubi.
<laughs> Nie, nie, nie. Natomiast też tu nie jest prosto, bo jedziemy w prawo, ale masz z jednego pasa są dwa. Widzisz? I teraz wjechałeś na lewy. A czemu na lewy wjechałeś?
No lewy. No bliżej był.
No ja wiem, no dobra, no ale egzaminator też się może zapytać, wie pan co, no ale panie, prawy jest pusty, nie ma tam nikogo, a pan pojechał na lewy. W jakim celu? Co pan będzie robił? Wyprzedzał? Nie, zawracał? No wiesz, jest obowiązek jazdy, artykuł 16, obowiązek jazdy po prawej stronie.
No faktycznie, no tak. I teraz muszę mordować się, żeby zmienić.
No i teraz się musisz mordować, żeby zmienić, no tak.
Weź pan to kurde, zmień pas na prawy.
No, no.
No właśnie.
Dlatego wstęp, niepotrzebny stres dodatkowo, a gdybyś od razu, zawczasu ustawił się prawidłowo, no to nie byłoby w ogóle pytania ze strony egzaminatora, dlaczego tak, a nie inaczej, tak?
Dodatkowy niepotrzebny manewr wykonałem tutaj. Tak. Czyli ta pierwsza w prawo to też nie jest najprostsze, tak powiedziałem.
No też nie jest proste, no nie, nie. No ale teraz uwaga, teraz wisienka na torcie. Tamto to był tort, ale wisienką są przełączki, które tworzą agrafki. Ta słynna krakowska agrafka to tak naprawdę dwa połączone ze sobą plecami skrzyżowania. Z lotu ptaka, patrząc od góry, mamy kształt agrafki. Natomiast tak naprawdę to nie jest jeden twór.
Okej.
Nie wolno tego pomylić z rondem, bo z rondem to nie ma nic wspólnego. No i zbliżamy się do tego miejsca. Właściwie za światłami będziemy już w obrębie agrafki. I to jest taka jedna z większych krakowskich agrafek i jest oczywiście kilka w mieście. I tu właśnie w tych dzielnicach, czyli na przełamaniu jakby Grzegórzek z Nową Hutą, z Dąbiem. No i tu się jeździ na egzaminie. Tutaj jeżdżą.
Okej.
No już Ci pokażę, w czym jest rzecz.
Będziemy jechali tam jak?
No właśnie, żeby to dobrze zrozumieć, będziemy musieli dojechać niejako albo z góry, albo z dołu do tej agrafki, bo w tym momencie jakby jedziemy po jej ramionach. Ona się za chwilkę zacznie, zaraz ją będziemy widzieć. Zmieńmy pas na lewy. Tu mamy drogę z pierwszeństwem. No i właśnie przejechaliśmy koło jednego ramienia agrafki.
Dobra.
Teraz zmieniamy jeszcze raz na lewy, zawrócimy. I w tym momencie już jedziemy po agrafce, czyli ona ma wydłużony kształt. Na jej końcu i początku są przełączki jednokierunkowe skanalizowane, tak jak tutaj widzimy.
To ma sens.
Patrzymy na tramwaj, czy nie ma tramwaju, bo tramwaj tu jedzie, w ogóle się nie zatrzymuje. I teraz tak, tu jedziemy zgodnie ze znakiem, ale jedziemy na ostatni prawy pas, czyli przecinamy, tak jest, i teraz będziemy skręcali w prawo. Także cały ten układ jezdni tworzy nam ogromną, bo ona ma w okolicach 200 metrów długości.
Ocie panie. Ocie panie.
No tak zwaną agrafkę, która nie jest rondem. Właściwie da się tu jeździć dookoła, ale to są osobne skrzyżowania.
No nie. No tak, ale to nie jest, no tak. Tak, dokładnie.
Natomiast są na tyle blisko, że jakby w procesie szkolenia i nawet na samym egzaminie no mówi się o tym po prostu w Krakowie jako o agrafce.
Idziemy w prawo?
Tak, tu jedziemy w prawo.
I tutaj będzie ciekawa rzecz, bo my się odwrócimy, żeby z powrotem jakby z tamtego kierunku powrócić, bo wtedy najlepiej złapiemy istotę całego tego zagadnienia.
Zwracamy gdzieś tutaj? Wirtualne rondo.
Tak jest.
No ale funkcję swoją spełnia.
Funkcję spełnia. Jest niewielkie, ale autem osobowym bez problemu, czy motocyklem tutaj zdołamy zawrócić. I teraz tak. Na czym widz polega? Zbliżając się do agrafek, poznamy ją po tym, że będzie nakaz jazdy w prawo, będzie znak ustąp pierwszeństwa.
Mhm.
Widać go, ale przy połączeniu jezdni, bo na razie mamy tylko koniec strefy 30, widzimy sygnalizator, wiemy, że jest przejazd pieszo-rowerowy i widzimy tak naprawdę na wprost nas trawnik, ale instruktor czy egzaminator ci powie, proszę pana, na tym połączeniu jezdni będziemy wykonywali skręt w lewo.
Mhm. Mhm. Mhm.
W lewo i teraz oczy ludziom wychodzą jak w lewo. No i właśnie, trzeba to zrobić w ten sposób, że przejeżdżamy na skrajny pas do zawracania. Teraz już patrzymy w lusterka, czy nie ma tramwaju i teraz uwaga, są dwa pasy. Jeżeli w lewo, to na prawą połówkę. Patrzymy, nie ma pasa włączania, wjeżdżamy bezpośrednio gorąco na tarczę skrzyżowania.
Uff, panie!
No naprawdę, tu doświadczeni kierowcy się tu mogą pogubić.
Uff. To naprawdę, to już naprawdę trzeba mieć to przećwiczone.
No. No.
Ale w połączeniu z tamtym rondem grzegórzeckim, tak?
No i to jest blisko siebie. Więc jeżeli na przykład byłbym egzaminatorem i dostaję osobę, która ma cofnięte uprawnienia, bo jeździł po gorzole albo za punkty, a jeszcze mi cwaniakuje, bo mówi, co on to, ile on to lat już nie jeździł,
Blisko siebie. No to proszę bardzo, jedziemy tam. Tak. Panie, 30 lat jeżdżę.
to zapraszam tutaj, zobaczymy, co pan pokaże.
<laughs>
<laughs> No tak. No. No, natomiast teoretycznie oni nie wiedzą, czy to jest klient, chyba że się sam przyzna, bo oni się często sami przyznają, mówią, a wie pan, ja już umiem jeździć, tylko zabrali mi za punkty i muszę zdać.
No, pan mi to zrobi i przejedziemy się. No dobra, proszę bardzo.
Aha, no to dobra, no zobaczymy, czy umiesz jeździć, skoro tak mówisz.
<laughs>
No i wtedy cyk go tutaj i po chłopie.
Tutaj w prawo lecimy.
Tak, tu jedziemy w prawo i właściwie teraz pojedziemy, bo gdybyś sobie tutaj poradził i egzaminator widzi, że sobie poradziłeś, no to ja bym cię już nie męczył, no to wracamy do ośrodka. No i tędy się wraca właśnie do ośrodka na Koszykarską i tu właściwie się już nie ma jak pomylić, aczkolwiek popełniają tu błędy, bo nie ustępują pierwszeństwa rowerzystom czy pieszym.
Mhm.
Tam w dalszej części na tej ulicy też będą takie przejścia, które no powiedzmy no nie są oczywiste.
Mhm.
Niby są oznakowane, wszystko widać. Jest też droga dla rowerów wyznaczona przez most. Rowery jadą obok samochodów i no niejednokrotnie no, są tam problemy w relacji właśnie samochód-rower.
Mhm.
No i też można sobie tutaj, widzisz, jest znak, mamy wytyczoną już od tego momentu drogę dla rowerów.
Mhm.
Ona się mieści jakby w części jezdni. No i nie można...
Ale powrót na Wordu jest też bardzo niebezpieczny, bo dużo błędów tam jest poważnych na powrocie, bo każdy jest wylajtowany, najgorsze skrzyżowanie nie wyszło.
Tak, tak, no i chodzi o to, żebyś też nie jechał blisko prawej krawędzi, no bo tu ma miejsce rower do jazdy, tak.
No bo tutaj już mamy rower, tak, dokładnie.
No. Także no tak. <laughs>
No i nauki jazdy tędy latają.
No nie jest prosto, nie jest prosto. Więc jeżeli ktoś myśli, że egzamin praktyczny po zdobyciu maksymalnej liczby punktów, ten egzamin kontrolny, to jest po prostu, no, jak to mam nie zdać, skoro jeżdżę, tak? Albo ktoś przychodzi i robi prawo jazdy na ciężarówkę czy na motocykl i wie, że już ma, jeździ samochodem, jeździ codziennie po Krakowie, no to oni są przekonani, no jak to sobie mogę nie poradzić? To ja czegoś nie wiem?
Mhm.
No okazuje się, że niestety, ale <laughs> większość z nich nie jest w stanie przejechać prawidłowo, no chociażby po tych miejscach, które właśnie mamy za sobą.
Mhm.
No.
Mhm.
Czasem nawet tak wydawałoby się prosty odcinek jak tutaj, a może być problematyczny, jeżeli nie popatrzymy sobie wcześniej na znaki, bo na przykład będzie padał deszcz, nie widać linii, już niejednokrotnie się zdarzyło, że taranowano te słupki, no same problemy.
Mhm. Tutaj prosto idziemy.
Lecimy w lewo, czyli tutaj lewy pas, skręt w lewo na skrzyżowaniu.
W lewo.
Tu na przykład to, co się zmieniło, kiedyś był zwykły sygnalizator S1 dla wszystkich pasów. Dzisiaj mamy kierunkowy S3, więc łatwiej jest nam skręcić, nie musimy ustępować czy martwić się tymi, którzy pojadą z przeciwka, no bo mamy skanalizowany ruch.
Mhm.
Kiedyś tak nie było, kiedyś to było bardzo trudne skrzyżowanie. Wrócić na Koszykarską przez to skrzyżowanie było naprawdę wyzwaniem. Dzisiaj jest wszystko proste, przejrzyste. W ogóle też sama okolica ośrodka tutaj na Koszykarskiej jakby została odnowiona, jezdnia jest wyremontowana, jest pociągnięta droga dla rowerów środkiem, jest tam fajnie właśnie wyszlapowane, na czerwono wymalowana jakby ta powierzchnia tuż przed samym skrzyżowaniem, na której ci rowerzyści mogą stawać. No i jest takie to przejrzyste wszystko. Nie ma tej tajemnicy, jak wcześniej się zastanawiali, na którym pasie stanąć i jak wyjechać, żeby nie przejechać po przystanku.
Mhm.
Dzisiaj jest to wszystko ładnie oznakowane. No i tu jest też ciekawa sytuacja, bo zauważ, po lewej stronie mamy wjazd na ogródki działkowe, ale jest sygnalizacja.
Mhm.
Tu w prawo. A, nie powiedziałem Ci chyba.
Nie powiedziałeś, dobra, przepraszam.
<laughs> To mój błąd, bo Ci nie powiedziałem. I jak działa sygnalizacja, to mamy skrzyżowanie.
z tym wjazdem, a jak nie działa, to nie mamy skrzyżowania.
Czyli sygnalizacja włącza albo wyłącza skrzyżowanie.
<laughs> Tak. Skrzyżowanie, tak. Oczywiście odnośnie tylko tej jednej odnogi. No i tu mamy piękny budynek Małopolskiego Ośrodka Ruchu Drogowego, proszę bardzo, naprawdę, no wygląda to dobrze, jest jeden z ładniejszych wordów.
Proszę bardzo. No, zaparkujemy sobie tutaj.
No i tam jest brama, z której się wyjeżdża na egzaminie. Możesz podjechać, bo tu właśnie dokładnie z tej bramy wyjeżdża się na egzamin. I też trzeba się upewnić, trzeba się rozejrzeć. Tu jest jeszcze dodatkowo taka górka, jak się wyjeżdża, no więc automat, no wcześniej pod górkę jeszcze Cię mogą sprawdzić, czy umiesz ruszyć, ale generalnie tak.
Czyli my od razu z górki startujemy na miasto.
Wyjeżdżasz stąd, no i jedziesz w zależności od tego, jaki ma humor egzaminator, albo w prawo, albo w lewo.
Czyli tak jak w Rzeszowie.
W prawo łatwiej, w lewo zdecydowanie gorzej, bo jeżeli pojedziemy w lewo na tym skrzyżowaniu ze światłami, to znaczy, że ciągną Cię w rejony Grzegórzek, ciągną Cię w rejony Dąbia, a tam wszystkie te niespodzianki, które właśnie żeśmy omówili, czyli agrafki, rondo turbinowe, nieforemne, grzegórzeckie, okropne.
Czyli jak jedziemy w lewo, tak jak teraz, to już jest źle.
Nie, nie, nie. Tu w lewo zawsze wyjedziesz. Kwestia jest tego, gdzie pojedziemy na światłach.